Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński. W dzisiejszym nagraniu mojego podcastu porozmawiamy sobie o morsowaniu. O tym, jak do tego się przygotować, jaką wiedzę zebrać, co powinieneś zrobić przed swoim pierwszym razem, jeżeli jeszcze nigdy nie morsowałeś, na co zwrócić uwagę. Oczywiście są to moje subiektywne sugestie w stosunku do ciebie. Nie jestem ekspertem, jestem doświadczonym, już tak, tak nazwijmy, morsem, bo w zeszłym roku regularnie chodziłem nad akweny wodne i wystawiałem swoje ciało na zimno, wchodząc do lodowatej wody, czy to w morzu, czy w jeziorze. W tym roku też praktykuję dodatkowo lodowate prysznice, więc wydaje mi się, że na kanwie już zeszłego roku i obecnego roku jestem na tyle, nie powiedziałbym ekspertem, co osobą już doświadczoną, że może udzielić tych pierwszych rad nowym adeptom, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę z morsowaniem, a nie wiedzą, jak się do tego zabrać, jak się przygotować, czy na co zwrócić uwagę. To nagranie jest takim jakby afektem tego, że wielokrotnie spotykałem się z takimi pytaniami wśród grupy znajomych, którzy obserwują mnie na Instagramie, czy obserwują na moim Facebooku, czy też widzieli filmiki, które do tej pory wrzucałem na mój kanał na YouTubie. No i wielokrotnie pojawia się to pytanie. Chciałbym tak jednym, za pomocą tego jednego wideo, za pomocą tego jednego podcastu dać im takie podstawowe narzędzie do tego, aby mogli faktycznie spróbować i zacząć działać w tym obszarze, a nie tylko myśleć, zastanawiać się, marzyć o tym, żeby to zrobić, tylko mam nadzieję, że to będzie takie treściwe narzędzie, które pomoże Tobie po prostu przełamać się, znaleźć odpowiednich ludzi, którzy mogą Ciebie już w Twoim otoczeniu pokierować bezpośrednio, no i żebyś ten pierwszy raz wystawił się, odważył, odważyła, abyś po prostu weszła do lodowatego akwenu w trakcie zimy i zobaczyło, jak morsowanie może być naprawdę uwalniające. Ale zacznijmy od samego początku. Jak się przygotować? Według mnie podstawową rzeczą, którą powinieneś zrobić, to zebrać taki podstawowy pakiet wiedzy, czy to ze źródeł internetowych, być może masz w swoim otoczeniu, w swoich social mediach osoby, które już regularnie morsują, należą do różnego rodzaju klubów morsów, no i mogą się podzielić z Tobą takimi własnymi doświadczeniami. Dla mnie było to istotne z tego prostego względu, że chciałem zebrać pełen pakiet wiedzy, czego ja się mogę spodziewać faktycznie rozbierając i wchodzić do morza. Chciałem wiedzieć, z jakimi rzeczami mogę się spotkać, kiedy wejdę do tego morza, na co się przygotować mentalnie, a także, że tak powiem, pod względem swojego organizmu, co jest kluczowe. Na te wszystkie takie niejasne pytania osoba doświadczona, która regularnie morsuje, może tobie odpowiedzieć czy dopowiedzieć na wszelkiego rodzaju wątpliwości, które są w twojej głowie. Ja niestety nie jestem w stanie przewidzieć, co i jakie pytania mogą się pojawić w twojej głowie. Miałem swoje, no to zadawałem jej tylko jednym, jednemu koledze, ale próbowałem zebrać doświadczenie trzech, czterech różnych morsów, aby każdy podzielił się swoją cząstką wiedzy w tym aspekcie. No i na podstawie tego moje pierwsze morsowanie, mimo że było takim trochę wyzwaniem, było dla mnie dość mocno podniecające z tego prostego względu, że zastanawiałem się, jak to będzie. No i był taki lekki stres, lekka niepewność. To byłem na tyle przygotowany mentalnie po rozmowach z moimi znajomymi, którzy już morsują dłużej niż ja, że z wielkim uśmiechem i radością przystąpiłem do tej czynności i wiedziałem, jak powinienem się zachowywać. Więc rekomenduję Tobie, po pierwsze, porozmawiaj ze swoimi znajomymi, którzy już morsują. Jeżeli takich nie masz, to odsyłam Ciebie do tego, abyś odnalazł w różnego rodzaju social mediach, niezależnie czy to będzie Instagram, Facebook albo po prostu źródła internetowe, wpisując w Google nazwę swojej miejscowości i morsy. Powinny Ci wyskoczyć albo różnego rodzaju kluby morsów. Jeżeli jesteś z Koszalina, to ja wiem, że są co najmniej trzy grupy, które mogą udzielić Tobie konkretnych informacji. Jest to na przykład Klub Morsów Poseidon, jest to Okeanos, e, Koszalin, a także Morsacze Biegacze. No ja akurat trafiłem na tą ostatnią grupę, gdzie mój znajomy był, przynależał i e, podzielił się ze mną informacjami ze swojego morsowania, pokierował mnie do odpowiedniej osoby, która też podzieliła się różnego rodzaju informacjami, które mogą być dla mnie przydatne. Dodatkowo na kanwie rozmów z innymi osobami, których spotykałem w lokalu, w którym pracowałem i polewałem różnego rodzaju trunki, też dostałem dodatkowy pakiet wiedzy. Tylko pozostało, że tak powiem, umówić się z osobą doświadczoną, aby być pewnym, że ten proces będzie w jak najlepszym stopniu wykonany i ta osoba doświadczona po prostu poprowadzi mnie za rękę do tego momentu od pojawienia się na plaży, od rozebrania się, od rozgrzewki do wejścia do samego morza, czy też wyjścia, no i zachowywania się po, że będę już miał na własnej skórze rzetelną lekcję od doświadczonego morsa, jak reagować w poszczególnych etapach, na co zwrócić uwagę i wyjść bezpiecznie, wrócić do domu. Dlatego też oprócz samej rozmowy rekomenduję Tobie kontakt z taką grupą i być może Ty umówisz się z tymi osobami na swoje pierwsze morsowanie. Jest kilka aspektów, które są dobre, wybierając to rozwiązanie. Po pierwsze, w grupie będzie łatwiej Ci wejść do morza. Będzie Ci trudniej się wycofać w momencie, kiedy już pojawisz się na tej plaży, więc e, widząc tą taką presję otoczenia grupy, którzy będą wchodzić do morza, dodatkowo dadzą Ci takiego kopa motywacyjnego, żebyś po prostu w ostatnim momencie nie wycofał, nie wycofała się a po prostu faktycznie zrobiła ten pierwszy krok. Czy to się tobie spodoba? To już jest kwestia, że tak powiem, poboczna, bo możesz to pokochać tak samo jak ja od pierwszego razu, bo wydzieliły się w moim organizmie liczne endorfiny i byłem po prostu podekscytowany, pod wrażeniem tego, co się zadziało, że po prostu zrobiłem to, że jeżeli podjąłem decyzję, że chcę to zrobić, chcę wejść do tego morza i faktycznie to zrobiłem, to dodatkowo zyskałem taki sukces, który sprawił, że dostałem dodatkowych skrzydeł, już nie mogłem się doczekać kolejnego wejścia w przyszłym tygodniu. Chodziłem raz w tygodniu, można chodzić dwa, trzy razy, bo są to osoby doświadczone, które tak wiem, że też uczęszczają na różnego rodzaju akweny wodne, ale co najmniej raz w tygodniu jest takim rekomendowanym przedziałem czasu, aby uczęszczać na tego typu kąpiele. Ale wróćmy do, do tego, jak się jeszcze przygotować, bo już trochę wybiegłem za bardzo w przyszłość. Przede wszystkim po kontakcie z takimi klubami morsów, ewentualnie umówieniem się na spotkanie, pierwsze morsowanie, rekomenduję Tobie, abyś skontaktował się ze swoim lekarzem rodzinnym, bo być może masz jakieś choroby, które będą, że tak powiem, nie uprawniały Ciebie do tego, abyś faktycznie spróbował swojej przygody z lodowatymi kąpielami. Takimi chorobami są różnego rodzaju choroby um, układu oddechowego, czy też układu krwionośnego, um, albo borelioza. Jest kilka takich grup chorób, które, że tak powiem, z marszu nie są wskazane do tego, abyś wykonywał te lodowate kąpiele. Rekomenduję Tobie, abyś Ty spotkał się ze swoim lekarzem rodzinnym, czy też wykonał teleporadę, czy po prostu zaczerpnął informacji od osoby, która może, że tak powiem, dać Ci informację zwrotną, jaki stan zdrowia aktualnie u Ciebie jest. Później umawiasz się już faktycznie z tą grupą morsów. Dlaczego mówię, że umawiasz się z grupą? Ponieważ nie rekomenduję Tobie morsowania w samotności. Powinieneś to robić z co najmniej jedną osobą, gdyż e, tak naprawdę każdy z morsów dobrowolnie decyduje się na to, aby wejść do morza, do zbiornika wodnego. Woda jest, mimo tego, że może wyglądać spokojnie, może być niebezpieczna dla ciebie z kilku względów. Możesz wchodząc do wody dostać jakiegoś kurczu mięśni, więc dobrze było, było, aby w niedalekiej odległości od ciebie była osoba, która w razie czego tobie pomoże. Możesz dostać takiego wysokiego skoku ciśnienia, że być może zasłabniesz. No i co wtedy, kiedy będziesz w morzu i po prostu wpadniesz do tafli wody i możesz się nawet utopić. Więc zawsze rekomendowane jest morsowanie we dwójkę. Ja oczywiście wyłamałem się kilkukrotnie od tej zasady, bo też nie mogłem, że tak powiem, zmontować się z innymi morsami, żeby wejść do wody. I Ważne jest też to, aby słuchać swojego organizmu. No i w przypadku, kiedy ja byłem kilka razy na morsowaniu i nie byłem wypoczęty, bo z reguły zawsze jeździłem w niedzielę po sobocie, a w soboty jeszcze dorabiałem sobie za barem, wracałem nad ranem, z czego później po kilku godzinach nawet niewyspania, zmęczenia po całej nocy, nie będąc jeszcze zregenerowanym, stwierdziłem, że jadę nad morze, wejść do wody, nawet niezależnie patrząc na to, czy koledzy, którzy się ze mną umawiali, byli w stanie pojechać ze mną faktycznie. Wielokrotnie miałem tak, że z kimś się umawiałem i ktoś w ostatnim momencie mnie wystawił do wiatru, więc stwierdziłem, że skoro podjąłem taką decyzję, to chcę pojechać, zrobić to. Jechałem i przyznam wam szczerze, że dwukrotnie miałem taką sytuację, że w momencie, kiedy wchodziłem do wody, tak ciśnienie mi się podwyższyło, że mocno zaczęło mnie boleć głowa. Wtedy jeszcze nie miałem tej wiedzy, że istotne jest to, aby być wypoczętym i dobrze wyspanym. Wtedy na wariata jechałem, dwa razy to mocno odczułem. W momencie, kiedy poczułem ten silny ból głowy, zapaliła mi się czerwona lampka. Wiedziałem, że w tym momencie jak najszybciej powinienem opuścić zbiornik wodny, żeby ubrać się, być na brzegu i w razie czego, jeżeli by doszło do jakichś gorszych reperkusji, oczekiwać na pomoc na brzegu, a nie w wodzie. Bo być może, nie wiem czy wiesz, ale nikt prawdopodobnie nie byłby na tyle w stanie, żeby rzucić się w ubraniu i mnie ratować, jeżeli bym padł. Być może ktoś by mnie nawet nie zobaczył, więc tutaj jest duże pole niebezpieczeństwa, dlatego też z własnego doświadczenia rekomenduję Tobie morsowanie w grupie z przynajmniej drugą osobą, która w razie czego Tobie pomoże, albo Ty pomożesz tej drugiej osobie. Odpowiedzialność jest bardzo istotna w tym elemencie. Plusem byłoby też to, abyś dobrze znał zbiornik wodny, do którego planujesz wchodzić. Chodzi o podłoże, jego głębokość, jak się zachowuje. Jeżeli to jest jezioro, to mamy o tyle ten plus, że woda jest spokojniejsza, ale też nie masz wiedzy, co znajduje się, e, że tak powiem, na podłożu, bo mogą być różnego rodzaju elementy stalowe, które ktoś wyrzucił do tego zbiornika wodnego. Nie chciałbyś, aby, czy też nie chciałabyś pokaleczyć sobie, broń Boże, stopy, czy to zrobić sobie jakąkolwiek inną nieprzyjemność wchodząc do tego zbiornika. Ważne, żebyś znał głębokość, z tego prostego względu, że jeżeli będziesz pierwszy raz wchodzić do morza czy do jeziora, no to aby ustalić sobie maksymalną głębokość, do której wchodzisz. Jeżeli woda jest, że tak powiem, bardziej pofalowana, spiętrzona w morzu, no to wchodzimy z reguły do pasa i możemy kucnąć do wysokości swojej klatki piersiowej. Jeżeli jest morze spokojne, swobodnie możemy wejść do tej głębokości. Ja osobiście zawsze wchodziłem bezpiecznie do wysokości o tej i sobie kucałem z rękami w górze. Są różne sposoby na to, aby zachowywać się w samej wodzie. Są osoby, które pływają, inne po prostu stoją, jeszcze inne spacerują albo robią jakieś inne aktywności w wodzie, tak żeby uprzyjemnić sobie ten pobyt, który spędzą akurat w trakcie swojego morsowania. Jeżeli chodzi o mnie, ja wykorzystywałem ten e, moment na pewnego rodzaju medytację. Wyciszałem swój umysł, czy też rozmawiałem z osobą, która ze mną była, ale kiedy byłem samotnie w trakcie takiego morsowania, to wielokrotnie podziwiałem czy to plażę, czy też morze, czy też wyciszałem swoją głowę, aby się zrelaksować. No i to była pewnego rodzaju forma dla mnie samej medytacji połączonej z właśnie z aktywnością morsowania. Zanim jednak wchodzimy do wody, kluczowym jest to, aby dobrze rozgrzać swój organizm. Tutaj spotkałem się też z teoriami, że nie ma sensu się rozgrzewać. Ja jestem tej szkoły, że po przyjściu na plażę przygotowujemy sobie ubranie, stanowisko, przebieramy się, czy po prostu rozbieramy, czy też ubieramy buty neoprenowe, czy też rękawice, czy chociażby czapkę. No i następnie jeszcze u, trochę ubranym rozpoczynamy rozgrzewkę. Z tego co wiem, rekomendowane jest około piętnastu minut i rekomendowane są różnego rodzaju ćwiczenia typu pajacyki, typu pompki albo bieganie. Ja najczęściej wybierałem opcję z truchtaniem po plaży w jedną, w drugą stronę od falochronu do falochronu. Dodatkowo też można troszeczkę sobie poskakać, ale sztuką w samej rozgrzewce jest to, aby podnieść sobie ciśnienie we krwi, ale nie przegrzać się, nie spocić się. Chodzi o to, żeby się rozgrzać i w momencie, kiedy czujemy, że nasz organizm jest rozgrzany, rozbieramy się i spokojnie wchodzimy do wody. Plusem klubów, o których Tobie wcześniej wspominałem, jest chociażby to, że może być osoba prowadząca, która poprowadzi taką rozgrzewkę, reszta osób wykonuje ćwiczenia, no i grupowo wchodzicie do wody. Ja z reguły, tak jak już mówiłem, będąc sam, czy też tylko w mniejszej grupie, po prostu truchtaliśmy sobie po plaży, rozbieraliśmy się i spokojnym krokiem, ale stabilnym wchodziliśmy do morza. Kluczem jest też to, aby kontrolować swój oddech w trakcie wchodzenia do wody, ponieważ w momencie, kiedy wchodzisz do lodowatej wody, twój organizm ma taki mechanizm obronny, że zaczynasz szybciej oddychać, tak jakbyś biegał. To jest takie... Ważne jest to, aby uspokoić ten oddech, żeby był w jednym rytmie, na spokojnie, głęboki wdech i wydech. Wtedy zobaczysz, że się uspokajasz i możesz swobodnie wejść do wody. Moje odczucia w trakcie takiego morsowania były tego typu, że Miałem wrażenie, jakby miliony igiełek wbijało się w moje ciało, taka jakby wodna akupunktura, tak to określam. Ale ten stan mija po około minucie dwóch. Później po prostu czuję zimno. Ja zawsze morsowałem w ten sposób, aby wejść, posiedzieć z pięć minut, może siedem. Nigdy nie kontrolowałem czasu na zegarku, więc ciężko mi określić, ile minut faktycznie spędzałem. Po czym wychodziłem na plażę, ponownie zaczynałem truchtać, biegać od miejsca do miejsca, dodatkowo siebie dogrzewając i wchodziłem na drugi raz i miałem troszeczkę inne już odczucia pod względem wchodzenia. Później wydaje mi się, że jest troszeczkę prościej, bo ja, ja osobiście tak to odczuwałem, że miałem wrażenie, jakby ktoś mnie polewał z kolei ciepłą wodą, a nie mm, odczuwałem już tego zimna. Było przyjemnie, no i też nie miałem nigdy takiego stanu, żebym siedział na tyle za długo, żeby się, siebie wyziębić. E, dziwnym odczuciem, jaki miałem z kolei po morsowaniu, i tak było nieraz, kiedy temperatura była chłodniejsza, to miałem wrażenie, że te wielkie kawały mięsa, jakie są na moim ciele, czy też mięsa i tłuszczu, tak jakby nie były moje. Mój szkielet się poruszał, ale miałem wrażenie, jakby moje mięśnie nie były do końca moje. Jeżeli chodzi o sam osprzęt w trakcie morsowania, no to ja osobiście zakupiłem buty neoprenowe zamykane na zamek. Było to podyktowane kilkoma względami, bardziej względami bezpieczeństwa i wygody, bo nawet w lato nie, wielokrotnie mnie wkurzają wielkie kamienie czy mniejsze w trakcie wchodzenia do samej wody. Dla mnie jest to po prostu wygodniejsze i bezpieczniejsze. Dodatkowo w trakcie wchodzenia właśnie do jezior jest mniejsze ryzyko na to, że skaleczę się w stopę, przetnę czymkolwiek, bo też miałem taką sytuację, że widziałem, że mój znajomy wyławiał pręty czy różnego rodzaju blachy, które mogły zrobić nam skuteczne kuku. A niepotrzebne to jest, aby mieć taki dyskomfort, czy też taką ranę na wrażliwej stopie. Więc ja osobiście rekomenduję buty, ale ty wcale nie musisz, jeżeli masz, że tak powiem, uodpornione stopy i na przykład często chodzisz na boso po domu, czy też wystawiasz swoje stopy na spacery po trawie, czy po plaży i tobie nie jest zimno. Możesz, ja osobiście rekomenduję tobie buty. Dodatkowo możesz i nie musisz stosować rękawiczki. Rekomendowane jest z tego prostego względu, że właśnie nasze najdalsze kończyny najszybciej się wyziębiają i wielu, wiele morsów rekomenduje rękawice, czy to takie typowo nurkowe, czy też zwykłe. Ja morsowałem zarówno w rękawicach, jak i bez, więc tutaj nie dam tobie jednej rekomendacji. Zawsze, no dobra, prawie zawsze morsowałem w czapce, raz zapomniałem.
Ale też wiem, że są takie morsy, które dokonują czegoś takiego jak tak zwany reset, czyli jeżeli jesteś już doświadczonym morsem i znasz na tyle swój organizm, słuchasz siebie, to możesz spróbować wzmocnić swoje doznania poprzez zanurzenie głowy, czyli albo wtedy morsujesz w czapce, której ci nie szkoda, że będzie mokra, albo morsujesz wtedy w czepku, albo nie morsujesz w ogóle w czapce. Widziałem morsy, które nie chodzą w czapkach, które chodzą w czepkach, albo po prostu mają czapkę na głowie. Ja jestem jednak tym, który miał zawsze przede wszystkim kąpielówki, buty i czapkę. Wiem, że są morsy, które po, zaraz po wyjściu z wody, po skończeniu, zawsze kończą to rozgrzewką. Ja też zawsze biegam z tego względu, że sam widziałem, że mam, miałem przynajmniej takie wrażenie i mam takie wrażenie, że moje ciało się szybciej osusza. Po kilku minutach takiej rozgrzewki, czyli ponownego biegania wokół plaży, udajemy się na miejsce, gdzie zostawiliśmy rzeczy. Wiele morsów rozkłada sobie taką karimatę, na której staje, żeby ten piasek, który jest, nie wchodził im do butów. Ja po prostu rozścielałem ręcznik, nie inwestowałem w żadną karimatę. Część morsów zakłada na siebie takie poncho. Gdzieś tutaj wstawię zdjęcie, jeżeli oglądasz plik wideo, żebyś zobaczył, jak takie poncho wygląda, z tego względu, że ręce mogą ci, że tak powiem, zgrabieć, możesz mieć je lodowate i może ci być ciężko wykonać pewnego rodzaju czynności. To poncho ma ci pomóc się troszeczkę dogrzać, no i żebyś łatwiej się później ubrał i wrócił na przykład do samochodu. Część morsów wozi ze sobą gorące napoje typu herbata, aby się dodatkowo dogrzać po samym morsowaniu. Ja nigdy termosu ze sobą nie nosiłem, dopiero mogłem się napić czegoś ciepłego, jak wróciłem do domu z plaży. I ubieramy się. Też nie chodzi o to, że w momencie, kiedy skończyliśmy morsowanie, zaraz włączamy klimatyzację w samochodzie i siebie dogrzewamy, bo nasz organizm pracuje. Ja miałem wtedy zawsze takie wrażenie, że po takim morsowaniu, jak faktycznie ktoś by mnie polewał ciepłą wodą, mimo, że tak powiem, lodowatej temperatury czy zimnej temperatury zimowej, miałem wrażenie, jakby mi było bardzo gorąco. I później się zastanawiałem, jak to finalnie będzie, będę odczuwał w trakcie, kiedy wrócę do domu. Więc to jest dla mnie taki podstawowy e, pakiet wiedzy, jeśli chodzi dla osoby na start. Czyli po pierwsze, kontaktujesz się z lekarzem, aby zebrać podstawowe informacje. Kontaktujesz się z osobą doświadczoną czy lokalnym klubem morsów, którzy udzielą ci wszelkich odpowiedzi i wesprą cię w twoim pierwszym razie. Możesz zaczerpnąć różnego rodzaju źródeł internetowych. Jest na pewno wiele filmików czy też artykułów, wpisów na temat samego morsowania. Czwartym aspektem bardzo ważnym jest własne nastawienie mentalne, no i podjęcie decyzji, że faktycznie chcesz to zrobić, bo nie ma czegoś takiego, że robisz to na siłę, bo może to się tobie, w tobie Bo może się to tobie po prostu nie spodobać. Jeżeli podejmiesz tą decyzję i faktycznie chcesz spróbować, to możesz znaleźć naprawdę pasję swojego życia, coś bardzo, co mm, będziesz się realizował. Co, jak możesz się jeszcze dodatkowo przygotować? Ja mogę teraz Tobie zarekomendować z czystym sumieniem lodowate prysznice. Nie byłem zwolennikiem tej formy na początku mojej drogi morsowej, ponieważ moje wrażenia w tamtym czasie były takie, że no jednak to trochę zaburza ten naturalny klimat, który panuje na świeżym powietrzu, a ten, który jest nad morzem, a który mamy faktycznie w łazience. Więc ja nie byłem przekonany do tej formy. To przekonanie przyszło z biegiem czasu, gdzie przeczytałem książkę między innymi Droga Icemana, gdzie głównym bohaterem jest Wim Hof, który uczy technik oddechowych, no i rekomenduje między innymi taką formę, którą możesz też dodatkowo wykonywać w trakcie letnich miesięcy, więc jak się zastanawiasz, jaką formę morsowania, czy też wystawiania siebie na zimną z wodą wybrać, no to lodowate prysznice możesz robić przez cały rok, praktycznie każdego dnia, minuta dziennie, dać takiego kopa energetycznego, kopa do działania, do tego, aby działać, realizować się i zyskać dodatkową motywację do wykonywania innych rzeczy, na które mógłbyś być ospały, gdybyś tych lodowatych prysznicy nie zrobił. Na podstawie tych wszystkich aktywności możesz, że tak powiem, rozpocząć swoją przygodę z morsowaniem. Nie mówię o samym lodowatych prysznicach, bo to może działać na ciebie wręcz odstręczająco. Na mnie tak działało, ale i tak się zdecydowałem wejść pierwszy raz, a od tego pierwszego razu już później poleciało z góry. Możesz zapisać do lokalnego klubu morsów. Ja jestem osobą na tą chwilę niezrzeszoną z żadną z tych organizacji, o których tobie wspomniałem. Możesz się zapisać z tego względu, że będziesz uczestniczył wtedy i też będziesz informowany o różnego rodzaju wyjazdach, więc nie będziesz musiał robić tego na własną rękę, aby z kimś się po prostu umówić, poznać nowych ludzi ciekawych, no i radosnych z życia, bo morsy to też jest taka bardzo interesująca i bardzo przyjazna grupa osób, która wzajemnie siebie wspiera, czy też mm, daje takiego dodatkowego kopa do tego, aby realizować się na innych polach. Morsy też często w sezonach letnich, oprócz lodowatych prysznicy, wykorzystują swój czas aktywnie na bieganie, jazdę na rowerze, więc poprzez samą aktywność morsowania możesz zachęcić siebie, czy też zmotywować do tego, że będziesz wykonywał inne rodzaje aktywności, na które jak wcześniej mogłeś twierdzić, nie masz czasu, czy też nie miałeś siły czy ochoty. Na mnie tak samo morsowanie działa, że Mam dodatkową motywację i siłę do realizacji własnych projektów, mam dodatkową energię i uśmiech na twarzy, mimo nawet pochmurnej pogody. Chce mi się po prostu żyć. Dla mnie to fantastycznie działa. No i też Tobie rekomenduję, abyś Ty spróbował, czy też Ty spróbowała swojego pierwszego morsowania w życiu. Mam nadzieję, że te informacje, które się tu pojawiły, będą dla Ciebie pomocne, są dla Ciebie przydatne. Jeżeli tak, daj mi znać w odpowiedzi zwrotnej na moich portalach społecznościowych, w Facebooku, Instagramie, czy też na LinkedInie. E, Możesz do mnie zawsze napisać, jeżeli pojawiły się jakiekolwiek pytania po tym nagraniu, na które nie uzyskałeś informacji, na które nie uzyskałeś odpowiedzi. Niestety bywa tak, że czasami ta klątwa wiedzy, którą ja bym chciał tobie, znaczy może nie tyle klątwę wiedzy, co chciałbym ci przekazać możliwie najlepsze informacje, jakie mam w sobie, ale klątwa wiedzy powoduje, że wylatują mi te myśli z głowy, a nie chcę się przygotować w ten sposób, aby sztucznie czytać tobie z kartki, tylko wolę się podzielić faktycznymi przemyśleniami, faktyczną wiedzą, którą ja mam ze swojego doświadczenia, być może będzie dla ciebie pomocna. Więc jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pisz do mnie śmiało na Facebooku, Instagramie, LinkedInie. Jak tylko będę mógł, odpowiem na te pytania. Jeżeli chodzi o publikacje, które mogę tobie też polecić do przeczytania, to po pierwsze Scott Carney, Co nas nie zabije. Po drugie Droga Icemana, Koen De Jong. Niedawno też nagrywałem podcast właśnie o tej książce. Jeżeli chodzi o Co nas nie zabije, książkę jeszcze drugi raz czytam, więc będę chciał się przygotować do kolejnej recenzji, którą być może usłyszysz w niedługim czasie. A też wiem, że w grudniu ma wyjść książka o Wimie Hofie, o metodzie Wima Hofa. No i samą personę Wima Hofa też Tobie rekomenduję do tego, abyś zapoznał się z różnego rodzaju źródłami na temat tego człowieka, ponieważ on pokazuje bardzo interesujące informacje na temat technik oddychania, na temat technik wystawiania swojego ciała na zimno, ale to jest na inny odcinek podcastu, więc zapoznaj się z tymi publikacjami, mogą Cię dodatkowo zmotywować do tego, aby poeksperymentować ze swoim ciałem, wystawiać swoje ciało na zimno. No i mam nadzieję, tak jak już wcześniej wspominałem, że te treści, które dziś Tobie przygotowałem, są dla Ciebie interesujące i pomocne, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu Adam Dobrzyński. Ja dziękuję bardzo za Twój czas. Trzymaj się, cześć!